Po dwóch zwycięstwach z rzędu piłkarze Olimpii liczyli na kolejne. Mieli ku temu solidne podstawy, ponieważ do Grudziądza przyjechał najsłabszy beniaminek pierwszej ligi Pogoń Siedlce. Pierwsza połowa pokazała, że słowo najsłabszy, patrząc pod kątem ligowej tabeli, wcale nie oznacza faktu darmowego dopisania trzech oczek na konto biało-zielonych. Wręcz przeciwnie, w trzydziestej dziewiątej minucie Carlos Serrano wykorzystał kapitalne dogranie Donalda Duse.
No, ruszyli na nas. Nie spodziewaliśmy się tego, że, że, że mogą ruszyć na nas i no, zaskoczyli, można powiedzieć, no ale powinniśmy się y, przeciwstawić temu i nie udało się niestety.
Po zmianie stron goście zaczęli grać bardziej defensywnie, z kolei Grudziądzanie wyszli na drugą połowę z myślą poszukania bramek dających zwycięstwo. Owe poszukiwania zaczęły się od kontrowersyjnej sytuacji z pięćdziesiątej czwartej minuty, kiedy to piłkarze Olimpii sygnalizowali zagranie ręką w polu karnym przez Jarosława Ratajczaka. Później gra zdecydowanie się zaostrzyła, a otwarci na ofensywną grę Grudziądzanie w samej końcówce nadziali się na kilka szybkich kontrataków ze strony pogonistów. W każdej z tych sytuacji obronną ręką wychodził Michał Wróbel. Ostatecznie sensacja stała się faktem, Pogoń Siedlce wygrała w Grudziądzu jeden do zera.
Myślę, że myślę, że w naszym wykonaniu pierwsza połowa była bardzo dobra. Bardzo dobrze weszliśmy w mecz i naprawdę ta pierwsza połowa mogła się nawet wyżej skończyć niż tylko jeden zero. Natomiast druga połowa to już, można powiedzieć, była obrona Częstochowy.
Byliśmy faworytem tego spotkania, wiadomo, że Pogoń, mimo że ma miejsce takie, jakie ma, wiadomo, że nam się nie położyła, yy, no ale co z tego, no, no, moim zdaniem zagraliśmy słabe spotkanie jak do tej pory niż w poprzednich yy, tych dwóch meczach.
Swoich piłkarzy na pomeczowej konferencji prasowej starał się bronić szkoleniowiec biało-zielonych Dariusz Kubicki. Porażka z Pogonią jest już trzecią od marcowego wznowienia rozgrywek.
Za postawę, e, za, e, za ambicje, za determinację, za postawę, za tworzenie sytuacji, tworzenie widowiska. Na pewno się za zespół nie muszę wstydzić, aczkolwiek za wynik na pewno tutaj chylę czoła przed kibicami, zarządem. Nie powinniśmy takiego wyniku z zespołem, można powiedzieć, który jest o wiele mniej doświadczony od nas, osiągnąć, ale taki jest sport.
Obecnie Grudziądzanie nadal zajmują czwartą pozycję w ligowej tabeli. Liderem pozostaje Zagłębie Lubin. Miedziowi będą kolejnym rywalem Olimpii. To spotkanie już w najbliższą sobotę o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć.
Duże emocje czekały na kibiców, którzy w sobotnie popołudnie wybrali się na stadion klubu sportowego Stal. Grudziądzanie podejmowali sąsiada z tabeli Radzyniankę Radzyń Chełmiński. Jeszcze przed rozpoczęciem sobotniego spotkania ciężko było wskazać na faworyta. Potwierdziła to pierwsza stojąca na bardzo dobrym poziomie połowa, w której ani jednym, ani drugim nie udało się trafić do bramki. Po zmianie stron częściej przy piłce byli gospodarze. Niestety nie przełożyło się to na bramki. Z kolei przyjezdni wraz z upływającym czasem liczyli przede wszystkim na kontrataki. Przyniosło to skutek w samej końcówce spotkania. Do bramki Grudziądzan trafił Kamil Kruszewski. Ostatecznie stojące na wysokim jak na A-klasę poziomie spotkanie zakończyło się minimalnym zwycięstwem piłkarzy z Radzynia Chełmińskiego, którzy w ligowej tabeli awansowali kosztem Stali na drugie miejsce. Liderem wciąż pozostaje Iskra Ciechocin. Kolejny mecz piłkarze Stali zagrają na wyjeździe. Zmierzą się ze Startem Toruń, który w tabeli zajmuje przedostatnie miejsce. Dobiegły końca międzyszkolne rozgrywki skrzatek w koszykówkę dziewcząt z klas czwartych. Była to kolejna okazja do promocji tej dyscypliny sportu w naszym mieście.
Celem jest przede wszystkim propagowanie koszykówki wśród najmłodszych uczniów szkół podstawowych, no, sprawdzanie swoich umiejętności, które pozyskują podczas procesu szkolenia w szkołach.
Tym razem do koszykarskiej rywalizacji na szczeblu klas czwartych zgłosiły się trzy szkoły. To o jedno mniej aniżeli w poprzednim roku szkolnym.
To są szkoły, które posiadają klasy sportowe, czyli wiadomo, ten poziom jest dość wysoki. Odbyły się dwie rundy, dziewczęta no, miały możliwość rozgrywania tych spotkań.
W ostatnim czasie zauważalny jest zdecydowany wzrost popularności koszykówki w naszym mieście. Takie turnieje jak ten dają już pewien pogląd na poziom szkolenia od najmłodszych grup wiekowych.
Taka liga nam pokazuje po prostu, jak na przykład my, grudziądzka drużyna, jesteśmy w stosunku do innych y, drużyn z innych miast, a nawet w tym przypadku, nawet jak w Grudziądzu rozwija się pod różnym kątem koszykówka.
W oglądanym spotkaniu młode koszykarki ze szkoły podstawowej numer siedem pokonały zwyciężczynie całych rozgrywek zawodniczki ze szkoły numer pięć czternaście do pięciu. Poszczególne ligi w zależności od klas i grup wiekowych organizowane są wyłącznie dla dziewczynek. O podobnej rywalizacji u chłopców póki co nikt nie myśli.
Nie ma takiego kierunku rozwoju tej koszykówki wśród chłopców. Nie ma generalnie szkoleniowców, którzy by się tym procesem zajęli.
Gdy emocje już opadły, na wyróżnione zawodniczki czekały puchary, zaś dla najlepszych pamiątkowe medale. A na koniec to, co do dalszej pracy motywuje najbardziej, czyli wspólny okrzyk.
O krok od awansu do pierwszej ligi są zawodnicy M K S-u Grudziądz. Tym razem podopieczni trenera Sylwestra Ziółkowskiego pokonali we własnej hali Kartuzję Kartuzy. Początek spotkania zdecydowanie należał jednak do przyjezdnych, którzy skrzętnie wykorzystywali słabą skuteczność grudziądzkiej ekipy. Na przerwę oba zespoły schodziły przy rezultacie trzynaście do dziesięciu dla Kartuzji. Po zmianie stron M K S w końcu zaczął trafiać do bramki przeciwnika. Poskutkowało to nieznacznym zwycięstwem dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch. Dzięki wygranej Grudziądzanie nadal są liderem tabeli. G K S Żukowo, czyli najgroźniejszy konkurent w walce o awans, nieoczekiwanie zremisował w Bydgoszczy z miejscowym A Z S-em dwadzieścia dwa do dwudziestu dwóch. Oznacza to, że M K S na kolejkę przed końcem ma punkt przewagi. Ostatni akt obecnego sezonu szczypiorniści z naszego miasta rozegrają na wyjeździe. W najbliższą niedzielę o jedenastej zmierzą się z rezerwami Wybrzeża Gdańsk. Zwycięstwem Kamila Woryny z Rowu Rybnik zakończył się finał krajowych eliminacji do indywidualnych Mistrzostw Europy Juniorów rozgrywanych na torze w Grudziądzu. Reprezentant pierwszoligowych Rekinów przegrał tylko raz, w swoim pierwszym starcie z Aleksem Zgardzińskim. Kolejne miejsca na podium zajęli Damian Druszcz z Betardu Wrocław i Kamil Wieczorek ponownie z rybnickiego klubu. Tuż za pudłem, ale z awansem uplasował się zawodnik G K M Grudziądz Mike Trzęsiok. Dwa ostatnie miejsca dające przepustkę do walki o prym na Starym Kontynencie uzyskali wspomniany wcześniej Zgardziński z Falubazu Zielona Góra i Bartosz Smektała z Unii Leszno. Pierwsze koty za płoty dla G K M-u Grudziądz w żużlowej Ekstralidze. Żółto-niebiescy nie sprostali na wyjeździe jednej z najsilniejszych drużyn w Polsce, Unii Leszno. Grudziądzanie z każdym biegiem coraz wyraźniej tracili dystans punktowy do leszczyńskich byków. Na uznanie w barwach G K M-u z pewnością zasługują Krzysztof Buczkowski i Artiom Łaguta, którzy zdobyli po dziesięć oczek, oraz Tomasz Gollob, który uzbierał punktów dziewięć. Z kolei w barwach Unii Leszno nie zawiedli Niki Pedersen czternaście punktów i Tobiasz Musielak dziesięć. Kolejny mecz G K M czeka już na własnym torze. Za dwa tygodnie żółto-niebiescy podejmą Stal Gorzów.